Dzień dobry, tu Kamil Bart ze spółki X T B na, na wtorek dwa tysiące pierwszego, drugiego marca. Na wykresie tygodniowym kurs akcji akumuluje się. Będzie wzrost do siedemnastu złotych. Wskaźniki dążą, są prawie wyprzedane. Na wykresie dziennym kurs akcji akumuluje się do siedemnastu złotych. Będzie w górę szedł. Wskaźniki wyprzedane na wykresie sześciogodzinnym. Wskaźniki wyprzedane. Kurs akcji będzie szedł do siedemnastu groszy. Do siedemnastu złotych. Na wykresie czterogodzinnym dywergencja pozytywna na Bollinger i na R S I. Ingerencja pozytywna. Będzie doszło do siedemnastu złotych, będzie szedł kurs z szesnastu. M A C D. Dywergencja pozytywna na M A C D. Kurs będzie rósł do siedemnastu złotych. W okresie godzinnym dywergencja pozytywna na Bollinger. Kurs będzie szedł do siedemnastu złotych będzie kurs szedł. Wskaźniki będą rosły do obszaru wykupienia. Dywergencja pozytywna na Bollinger i na M C D.
Nie M C D dywergencja pozytywna. Kurs na siedemnaście złotych będzie szedł. Dziękuję bardzo, pozdrawiam.